Piętnastym roku i chciałbym tu Państwa poinformować, że wszystkie stawki podatkowe były omawiane na posiedzeniu komisji. Bardzo proszę Panią Skarbnik. Proszę, radny Faliszewski.
Chciałbym zabrać, zanim zaczniemy głosować te wszystkie stawki, chciałbym tutaj wszystkich Państwa, bo radni omawiali, natomiast chciałbym, żeby wszyscy Państwo też wiedzieli, nad czym będziemy głosować i co przyświecało, że tak powiem, naszym tutaj spostrzeżeniom na komisji. Mogę, panie przewodniczący, tak?
Bardzo proszę.
A więc tak, większością głosów na komisji zostały zaopiniowane, została zaopiniowana jakby obniżenie składek podatkowych w stosunku do zaproponowanych tutaj przez burmistrza i panią skarbnik. Nie będę czytał wszystkich po kolei, natomiast chciałbym Państwa tylko tak zorientować, na czym rzecz polega. Na przykład yy, została złożona propozycja i pozytywnie zaopiniowana przez większość radnych stawka w kategorii od gruntów związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej. Stawka, która była zaproponowana, to jest osiemdziesiąt dziewięć groszy, natomiast po obniżeniu stawka miałaby wynosić osiemdziesiąt pięć groszy, czyli jest to cztery grosze. Pewnie Państwo zapytacie, dlaczego zawracam głowę takimi kwotami, no niemniej później to wyjaśnię, bo faktycznie kwoty są, można powiedzieć, bardzo skromne i niskie, ale, ale w dalszym ciągu, tak jak mówię, to wyjaśnię. Żeby Państwo mieli orientację, firma, która ma pięć tysięcy metrów kwadratowych gruntu, no jest to firma na nasze tarczyńskie warunki dosyć duża, to z tego tytułu, z tytułu obniżenia będzie płacić dwieście złotych rocznie mniej, miesięcznie szesnaście siedemdziesiąt. Miesięcznie pięć tysięcy. Jest firm, gro firm, jest, są to firmy małe, załóżmy tysiąc metrów czy coś w tym rodzaju. Tutaj miesięcznie zaoszczędzą trzy trzydzieści. Yy, także
Ale ja bardzo przepraszam, panie radny Faliszewski. Ja proponowałbym, żeby wszystkie stawki kolejno były omawiane. Jeśli pan dojdzie do pewnych stawek, o których pan mówi, wtedy pan się wypowie. Natomiast, żeby czasu nie tracić, ja bardzo bym prosił panią skarbnik o referowanie punktu dziesiątego, uchwała w sprawie stawek dziennych opłaty targowej.
no, no dobrze, tylko, tylko jedno zdanie.
Bardzo pana proszę o...
Ale tylko, tylko jedno zdanie. Czy mogę jedno zdanie na koniec swojej wypowiedzi?
Bardzo proszę, ale jedno zdanie, dokładnie jedno zdanie i przechodzimy do...
No więc tak, chciałem Państwu zaoszczędzić właśnie czasu i za tą jedną wypowiedzią omówić wszystkie stawki Tak będę musiał niestety omawiać każdą od nowa i po kolei. Także to będzie taka oszczędność czasu. No dobra, dziękuję.
Bardzo dziękuję. Wydaje mi się, że nie ma pan racji, bo wszystkie stawki były omawiane na posiedzeniu komisji, a tylko kilka stawek było lekko zmienionych. Także wszystkie te stawki, które były utrzymane, były przegłosowane. Także tu wszystko wyjdzie, jeśli pani skarbnik będzie uprzejma to wszystko przedstawiać szybko, da, więc które, które będą stawki obniżone, a więc widzę, że tu nie będzie żadnych problemów, żeby to szybko, sprawnie przeprowadzić. Także bardzo bym prosił panią skarbnik o, uchwałę, o omówienie uchwały w sprawie stawek dziennych opłaty targowej. Bardzo proszę panią skarbnik.
Uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie stawek dziennych opłaty targowej w dwa tysiące piętnastym roku. Przywołana podstawa prawna. Rada Miejska w Tarczynie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się dzienne stawki opłaty targowej w wysokości od sprzedaży jaj, serów, śmietany, drobiu dwa złote pięćdziesiąt groszy, artykułów rolnych i ogrodniczych ze straganu, stolika albo placu do dwóch metrów kwadratowych powierzchni osiem złotych, ze straganu, stolika albo placu do siedmiu metrów kwadratowych powierzchni dwadzieścia sześć złotych. Artykułów spożywczych oraz owoców importowanych ze straganu, stolika albo placu do siedmiu metrów kwadratowych powierzchni dwadzieścia osiem złotych, odzieży, obuwia nowego oraz artykułów przemysłowych ze straganu, stolika albo placu do siedmiu metrów kwadratowych powierzchni czterdzieści pięć złotych. Towarów osobno niewymienionych ze straganu, stolika albo placu o powierzchni siedmiu metrów kwadratowych włącznie dwadzieścia cztery złote. Artykułów przemysłowych i innych dokonywanych z pojazdów i w innej formie sprzedaży niż wymienione w ustępie jeden a do jeden e pięćdziesiąt złotych. Punkt drugi. Od sprzedaży towarów wymienionych w ustępie jeden i zajmujących powierzchnię handlową powyżej siedmiu metrów kwadratowych powierzchni opłata za każdy następny zajęty jeden metr kwadratowy powierzchni wynosi od sprzedaży a. jaj, serów, śmietany, drobiu, drobiu sześćdziesiąt groszy, artykułów rolnych i ogrodniczych ze straganu, stolika albo placu cztery złote, artykułów spożywczych oraz owoców importowanych ze straganu, stolika albo placu cztery złote, odzieży, obuwia nowego, artykułów przemysłowych ze straganu, stolika albo placu siedem złotych, towarów osobno niewymienionych ze straganu, stolika albo placu cztery złote, artykułów przemysłowych i innych dokonywanych z pojazdów w innej formie sprzedaży niż wymienione w ustępie jeden a jeden e osiem złotych, Punkt trzeci. W przypadku sprzedaży towarów objętych różnymi stawkami, stawkami pobiera się jedną opłatę w wysokości przewidzianej dla towaru objętego najwyższą stawką. Punkt czwarty. Wysokość dziennej opłaty targowej nie może przekraczać dziennie siedemset sześćdziesiąt siedem złotych i sześćdziesiąt osiem groszy. Paragraf drugi. Punkt pierwszy. Zarządza się pobór opłaty targowej w drodze inkasa. Punkt drugi. Inkasentami są Czesław Wąsik i Mirosław Muszakowski. Punkt trzeci. Wynagrodzenie inkasenta ustala się w wysokości piętnastu procent pobranej i terminowo odprowadzonej opłaty yy, targowej. Punkt czwarty. Inkasenci pobraną opłatę targową odprowadzają na rachunek bankowy Urzędu Miejskiego w Tarczynie w pierwszy dzień roboczy następujący po dniu poboru opłaty. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Tarczyna. Paragraf czwarty. Tracą moc. Uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie ustalenia dzienny, stawek dziennych opłaty targowej w dwa tysiące czternastym roku. Punkt drugi. Uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie zmieniająca z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, zmieniająca uchwałę Rady Miejskiej w Tarczynie z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku w sprawie stawek dziennych opłaty targowej w dwa tysiące czternastym roku. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego z mocą obowiązującą od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. I tu we wszystkich stawkach, które były zapro- zaproponowane y, przez Panią Burmistrz i Panią Skarbnik, wszystkie stawki były przyjęte jednogłośnie. Y, Czy ktoś z Państwa y, radnych jeszcze chciałby w tej kwestii się wypowiedzieć? Nie widzę, a więc przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? A więc uchwałę przyjęto jednogłośnie. Przystępujemy do punktu jedenastego. Uchwała w sprawie podatku od nieruchomości w roku podatkowym dwa tysiące piętnastym. Ja bym Panią Skarbnik prosił o przeczytanie wszystkich stawek i dopiero przystąpimy króciutko do dyskusji.
Uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie podatku od nieruchomości w roku podatkowym dwa tysiące piętnastym. Przywołana podstawa prawna. Paragraf pierwszy. Ustala się następujące stawki roczne podatku od nieruchomości na rok dwa tysiące piętnasty. Punkt pierwszy. Od gruntów z, A. Związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej bez względu na sposób zakwalifikowania w ewidencji gruntów i budynków osiemdziesiąt dziewięć groszy od metra kwadratowego powierzchni. B. Pod jeziorami zajętych, pod jeziorami zajętych na zbiorniki wodne retencyjne lub elektrowni wodnych cztery złote pięćdziesiąt sześć groszy od hek- jednego hektara powierzchni.
C. Pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizacje pożytku publicznego trzydzieści osiem groszy od metra kwadratowego powierzchni. Punkt drugi. Od budynków lub ich części mieszkalnych sześćdziesiąt dziewięć groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Podpunkt B. Związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej oraz od budynków mieszkalnych lub ich części zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej dwadzieścia jeden złotych i osiemdziesiąt cztery grosze od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Podpunkt C. Zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej w zakresie obrotu kwalifikowanym materiałem siewnym dziesięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Podpunkt D. Związanych z udzielaniem świadczeń zdrowotnych w rozumieniu przepisów o działalności leczniczej zajętych przez podmioty udzielające tych świadczeń cztery złote sześćdziesiąt osiem groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Podpunkt E. Pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizacje pożytku publicznego siedem złotych siedemdziesiąt trzy grosze od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Podpunkt trzeci. Od budowli dwa procent ich wartości określonej na podstawie artykułu czwartego ustęp jeden punkt trzy i ustęp trzy do siedem ustawy o podatkach i opłatach lokalnych. Paragraf drugi. Traci moc uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie podatku od nieruchomości w roku podatkowym dwa tysiące czternastym. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Tarczyna. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego z mocą obowiązującą od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. I są to stawki zaproponowane w wysokości, w takiej wysokości, jakie obowiązywały w dwa tysiące czternastym roku. Dziękuję. Czyli nie podnoszone.
Mam do Pani pytanie i prośbę, żeby Pani wskazała, które stawki były zmienione. Bo były tylko dwie stawki zmienione, bo tu pan radny Faliszewski zwrócił uwagę na te dwie stawki i zaproponowane były do zmiany. Z osiemdziesięciu dziewięciu, bardzo Panią proszę, żeby Pani przedstawiła od gruntów, tak? Dwie stawki tylko były zmienione.
Tak, ja w tej, ja w tej chwili mm, przeczytałam projekt zaproponowany ze stawkami burmistrza. Tak, przedstawiam Państwu.
No tak, ale my dyskutowaliśmy.
Ale
Może mogłabym jeszcze zwrócić uwagę, bo y, proszę Państwa, jeżeli projekt, projekt uchwały jest przygotowywany przez burmistrza, jest opiniowany przez komisję i taki projekt, który został przygotowany przez burmistrza, jest przedmiotem obrad Rady.
Bardzo proszę.
Natomiast jeżeli są jakiekolwiek zmiany do tego projektu, to nie przedstawiane są przez burmistrza, który jest, inicja- który jest projektodawcą tego projektu uchwały.
Ale ja nie proszę o przedstawienie, tylko proszę o zwrócenie uwagi, które stawki były zmienione, tylko w, w których punktach. I nic więcej. To, co żeśmy oddyskutowali na posiedzeniach komisji, a więc dwie stawki tylko były zmienione, pozostałe stawki były zaproponowane takie, jak były przez panią burmistrz. I to wszystko. Na poziomie takim samym z roku dwa tysiące czternastego. Bardzo proszę.
Przepraszam, ale ja jeszcze raz chciałabym zwrócić Państwu uwagę na to, że jest to sytuacja taka, że projekt uchwały na sesję to jest projekt burmistrza. Zgodnie ze statutem, zgodnie z przepisami ustawy o samorządzie gminnym, projekt ten był przedmiotem obrad komisji. Komisje ten projekt zaopiniowały. Jeżeli na posiedzeniu komisji były zaproponowane zmiany tych wysokości stawek, a zatem przewodniczący komisji powinni przedstawić te zaproponowane zmiany, a nie skarbnik, który przedstawia projekt burmistrza. Taka jest procedura, wynika to także ze statutu. A to, że pani skarbnik była obecna na posiedzeniu komisji, ona nie jest uprawniona do tego, żeby przedstawiać stanowisko komisji. I tak to wynika z, zarówno ze statutu, jak i wynika to także z postanowień ustawy o samorządzie gminnym. I dlatego no, akurat taką procedurę należy zachować, wynikającą z przepisów prawa.
Wydaje mi się, pani mecenas, że procedury były zachowane. Wszystkie stawki były omawiane przez wszystkie komisje, które były, były na posiedzeniu komisji. Każdy z, z, z przedstawicieli mógł się wypowiedzieć. Ustalone były stawki obniżone tylko w dwóch punktach, a więc proszę bardzo, radny Dębski.
Przewodniczący komisji w związku z tym powinni przedstawić te obniżone stawki, jeżeli zostały zaproponowane, bo na dzień dzisiejszy to jest tylko op- opinia komisji do projektu i zaproponowane zmiany, więc przewodniczący komisji więc niech przedstawią.
To dobrze. Dziękuję pani mecenas. Proszę, radny Dębski.
A więc y, przedstawię może te stawki, które były dyskutowane, na, proponowane na komisji. Jest to podatek y, związany z prowadzeniem działalności gospodarczej bez względu na sposób zakwalifikowania frekwencji gruntów i budynków od jednego metra kwadratowego powierzchni. Stawka proponowana była osiemdziesiąt dziewięć groszy, zaproponowaliśmy stawkę osiemdziesiąt pięć groszy. I drugi y, od budynków lub części lub ich części mieszkalnych y, Związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej yy, oraz od budynków mieszkalnych lub ich części zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Stawka proponowana dwadzieścia jeden złotych osiemdziesiąt cztery grosze. My zaproponowaliśmy stawkę dwadzieścia jeden złotych sześćdziesiąt pięć groszy. Dziękuję.
Więc przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest? Proszę, radny Waliszewski.
A więc, tak jak przewodniczący udzielił mi głosu, tak wspomnę tylko, że te stawki, które były proponowane przez burmistrza i panią skarbnik, są to stawki z ubiegłego roku, czyli niepodnoszone. Natomiast, tak jak Państwu wspomniałem, tutaj te kwoty w tej pierwszej stawce o te cztery grosze niższe, które, które tu w jakiś sposób, nie wiem co to ma na celu, ale mam nadzieję, że pomóc przedsiębiorcom przy trzydzieści miesięcznie to spora kasa. Natomiast jeśli chodzi o budynków pod działalność gospodarczą, w skrócie tu czytam, żeby Państwa nie zanudzać, jest to dziewiętnaście groszy z metra, czyli, czyli gdzieś, czyli gdzieś, dobrze jak mówię, tysiąc metrów budynek, tak, to jest sto dziewięćdziesiąt groszy, przepraszam, sto dziewięćdziesiąt złotych na rok, szesnaście złotych na miesiąc. To też ma stanowić o opłacalności firmy. Dziękuję bardzo. Konkluzję na koniec po wszystkich tych poprawkach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Ktoś z Państwa radnych? Proszę, radny Dębski, żeby nie przedłużać, bo wszystko ustalone i wydaje mi się, że to... Proszę bardzo.
W ramie, w ramach y, takich informacyjnych dla, dla mieszkańców y, te stawki proponowane przez nas były dlatego, ponieważ gmina Tarczyn spośród wszystkich gmin powiatu piaseczyńskiego ma jedne z najwyższych podatków, y, praktycznie najwyższe w każdej dziedzinie.
Radny Dębski. Czas na dyskusję.
Y, dlatego chociaż tak groszowe sprawy, ale żeby wyjść y, do, do mieszkańców tej gminy, to chcielibyśmy chociaż tak w znikomym stopniu obniżyć te podatki.
Radna Burakowska.
Ja jeszcze prosiłabym panią skarbnik o mm, przekazanie nam, y, jakie wielkości w budżecie stanowiłyby te obniżki w tych dwóch pozycjach.
Czy pani skarbnik jest pani w stanie teraz to przedstawić? Czy już przystąpimy do, do głosowania, bo szkoda czasu. Proszę radny Karol.
Ja mam pytanie do radnych Wspólnego Sukcesu. Czy, czy wypowiadają się w imieniu mieszkańców i konsultowali to z mieszkańcami, czy w imieniu własnym? Bo ja rozmawiając z mieszkańcami oczekują po prostu obniżek podatków, żebyśmy się zbliżyli do ościennych gmin, gdzie mniej się płaci. Nie mają nic przeciwko, nawet te grosze to już jest coś. Na razie początek taki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały?
Przepraszam, panie Przewodniczący, przepraszam, panie Przewodniczący, ale jakiej treści? Bo dlatego, że nie została, została odczytana projekt uchwały, z tego wynika, że chodzi tutaj o treść, która została przedstawiona przez panią skarbnik. Ja jeszcze w kwestii formalnej chciałabym przypomnieć, że opinie, głosowanie i dyskusje nas na posiedzeniach komisji to są dyskusje odrębne, natomiast zgodnie z postanowieniami statutu podczas sesji, jeżeli przystąpienie, następuje przystąpienie do kolejnego porządku obrad, to jest otwarta dyskusja nad tymi, nad tym, nad danym projektem uchwały. Po przedstawieniu projektu uchwały i opinii komisji. I otwarta jest dyskusja. Ja przepraszam, panie przewodniczący, ja sobie z tego zdaję sprawę, że pan pełni tę funkcję od niedawna, ale to tylko gwoli przypomnienia. To nie jest tak, że jest, dyskusje są tylko na posiedzeniach komisji, ale taka jest procedura i dopiero do głosowania przystępujemy po zamknięciu dyskusji, jeśli nie ma głosów. Natomiast w tym momencie mamy sytuację taką, że są, jest projekt uchwały z zaproponowanymi stawkami przez, przeczytanymi przez panią skarbnik, są zgłoszone dwie propozycje zmian i należy przegłosować te propozycje zmian najpierw.
Tak jest. Dziękuję bardzo. A więc poddajemy pod głosowanie projekt uchwały ze zmianami. A więc
Panie, po, nie, przepraszam, każdą zmianę należy zagłosować oddzielnie, wskazując, w którym miejscu, który punkt tego projektu uchwały jest głosowany i jaka stawka jest proponowana.
tak, dziękuję bardzo. Poddaję pod głosowanie Państwa radnych stawki od gruntów, która wynosiła zaproponowana przez Panią Burmistrz zero osiemdziesiąt dziewięć, przez radnych zero osiemdziesiąt pięć. Kto jest z Państwa radnych?
Przepraszam, panie przewodniczący, proszę podać to precyzyjnie, dlatego że to jest uchwała, której, gdzie jest protokół, jest głosowanie które idzie później do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Proszę przeczytać propozycję, która została przedstawiona przez, przed chwilą przez radnych, dokładnie ten punkt i z jaką, jaka stawka została zaproponowana.
Od gruntów związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej bez względu na sposób zakwalifikowania w ewidencji gruntów i budynków zero przecinek osiemdziesiąt pięć złotych za metr kwadratowy powierzchni.
Dziękuję.
Kto jest z Państwa radnych za przyjęcie tej stawki? Groszy, groszy, tak, zero przecinek osiemdziesiąt pięć groszy, tak jest. Albo złoty, no bo jest napisane zero przecinek osiemdziesiąt pięć złotych za metr kwadratowy powierzchni. Kto jest z Państwa radnych za przyjęciem tej stawki? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? A drugą stawkę.
Ale teraz trzeba, panie przewodniczący, no trzeba prze, prze, przeczytać, poinformować, jaki był wynik głosowania.
Przepraszam bardzo. Jaki był wynik głosowania, Pani Zosiu? Za dziewięć, sześć przeciw, zero wstrzymujących. Od budynków lub innych części mieszkalnych podpunkt B związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej oraz od budynków mieszkalnych lub ich części związanych na prowadzenie działalności gospodarczej.
Wysokość
Wysokość stawki dwadzieścia jeden złotych sześćdziesiąt pięć groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Kto jest z Państwa radnych za przyjęcie tej stawki? Dziękuję. Kto jest przeciwny? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Za dziewięć, przeciw sześć, wstrzymujących się zero.
Teraz projekt uchwały.
Proszę bardzo, projekt uchwały.
Całość.
Uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie podatku od nieruchomości w roku podatkowym dwa tysiące piętnastym przywołana podstawa prawna. Paragraf pierwszy. Ustala się następujące stawki roczne podatku od nieruchomości na rok dwa tysiące piętnasty. Podpunkt pierwszy. Od gruntów pod A. Związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej bez względu na sposób zakwalifikowania w ewidencji gruntów i budynków osiemdziesiąt pięć groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni. Pod jeziorami zajętych na zbiorniki wodne retencyjne lub elektrowni wodnych cztery złote pięćdziesiąt sześć groszy od jednego hektara powierzchni.
Pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizacje pożytku publicznego trzydzieści osiem groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni. Podpunkt, punkt drugi. Od budynków lub ich części mieszkalnych sześćdziesiąt dziewięć groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej oraz od budynków mieszkalnych lub ich części zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej dwadzieścia jeden złotych i sześćdziesiąt pięć groszy od, jedno, od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej w zakresie obrotu kwalifikowanym materiałem siewnym dziesięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Związanych z udzielaniem świadczeń zdrowotnych w rozumieniu przepisów o działalności leczniczej zajętych przez podmioty udzielające tych świadczeń cztery złote sześćdziesiąt osiem groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizacje pożytku publicznego siedem złotych siedemdziesiąt trzy grosze od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Punkt trzeci. Od budowli dwa procent wartości określonej na podstawie artykułu cztery ustęp jeden punkt trzy i ustęp trzy do siedem ustawy o podatkach i opłatach lokalnych. Paragraf drugi. Traci moc uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie podatku od nieruchomości w, po-, w roku podatkowym dwa tysiące czternastym. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Tarczyna. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego z mocą obowiązującą od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Dziękuję.
Kto jest Państwa radnych za przyjęciem tej uchwały w całości?
A możemy zapytać, czy może ktoś chce coś powiedzieć w tym temacie?
Kto jest przeciwny? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nikt się nie wstrzymał. Dziewięciu za, sześciu przeciw, zero wstrzymujących. Przechodzimy do punktu czternastego. Uchwała w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta dla celów podatku rolnego w roku podatkowym dwa tysiące piętnastym. Proszę bardzo, panią skarbnik. Tak.
Zwolnień podatku od nieruchomości.
Przepraszam bardzo. Uchwała w sprawie zwolnień w podatku od nieruchomości. Bardzo proszę, panie skarbnik.
Uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie zwolnień w podatku od nieruchomości. Przywołana podstawa prawna. Rada Miejska w Tarczynie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwalnia się od podatku od nieruchomości. A. Grunty, budynki lub ich części wykorzystywane na potrzeby działalności kulturalnej i sportowej służące potrzebom wszystkich mieszkańców, z wyjątkiem zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej. Grunty, budynki i budowle służące do zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków w rozumieniu ustawy z dnia siódmego czerwca dwa tysiące pierwszego roku o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków. Grunty, budynki lub ich części zajęte na cele związane z ochroną przeciwpożarową, z wyjątkiem wykorzystywanych do prowadzenia działalności gospodarczej. Grunty, budynki lub ich części wykorzystywane na cele związane z ochroną i utrzymaniem bezpieczeństwa i porządku publicznego, powołane do przestrzegania prawa i porządku publicznego, z wyjątkiem wykorzystywanych do prowadzenia działalności gospodarczej. Grunty, budynki lub ich części związane z zapewnieniem opieki nad osobami bezdomnymi, z wyjątkiem wykorzystywanych do prowadzenia działalności gospodarczej. Paragraf drugi. Traci moc uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie zwolnień w podatku od nieruchomości oraz uchwała Rady Miejskiej w Tarczynie yy, z dnia dwudziestego grudnia dwa tysiące siódmego w sprawie zmiany uchwały w sprawie zwolnień w podatku od nieruchomości. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Tarczyna. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego z mocą obowiązującą od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie skarbnik. Kto jest za przyjęciem uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję.